Nowoczesny pojazd w gminie Kuźnia Raciborska. W dawnej wagonowni w Rudach powstała multimedialna atrakcja turystyczna. Biblioteka zaprasza na wakacje dzieci z powiatu raciborskiego. Dzień dobry, dzisiaj wtorek, dwunastego lipca, Kamila Besz. Zapraszam na wiadomości raciborskie. Gmina Kuźnia Raciborska otrzymała zamówiony w ubiegłym roku nowy autobus szkolny. Pojazd od imienia prowadzącego go kierowcy, pana Franka, będzie nazywał się Frankowozem. Uroczysty odbiór autobusu i pierwsza nim przejażdżka do Muzeum Kolejki Wąskotorowej w Rudach miały miejsce w piątek ósmego lipca. Pojazd w dziewięćdziesięciu pięciu procentach został dofinansowany z budżetu państwa.
Bezpieczeństwo dzieciaków jest najważniejsze, żeby dojeżdżały w wygodnych, komfortowych warunkach. Autobus w pełni przystosowany do współczesnych czasów, łącznie z windą dla niepełnosprawnych. Cieszę się, gratuluję i panu burmistrzowi, i szkole, i pani dyrektor.
Nowy pojazd zastąpi godnie prawie dwudziestoletni wysłużony autobus, który dowoził dzieci z terenu gminy do szkoły w Kuźni Raciborskiej, więc wszyscy się z tego powodu cieszą, dodał włodarz gminy.
Czekaliśmy na niego prawie rok, ale to jest taka specjalna wersja, łącznie z windą dla niepełnosprawnych i z możliwością właśnie załadowania wózków. Jakby dzieci jakieś takie potrzebowały, to ten autobus jest na to gotowy.
Czy jest to autobus typowo szkolny?
Przygotowany jest w ten sposób. No ten, ten autobus może służyć do różnych celów. Może służyć również na długie wycieczki, ponieważ ma i klimatyzację ładną, i wygodne fotele, już nie tak blisko oparć jak w poprzednim autobusie. Więc będzie służył pewnie i na wycieczki. Jest co prawda bez toalety, <laughs> ale i lodówka w nim jest, i kawę można zrobić też.
Za kierownicę nowego pojazdu przesiadł się wieloletni kierowca poprzedniego modelu, pan Franek.
Tak, już prowadziłem.
I jak się prowadzi?
Super, jestem zadowolony z takiego pojazdu, można powiedzieć.
Ten wcześniejszy też pan prowadził.
Tak, też. I też jestem zadowolony.
Czy jest jakaś różnica między tymi dwoma?
No, może, można widać przede wszystkim. I, i, opty- I w środku jest różnica i na zewnątrz, o tak to można powiedzieć.
Jak jeden...
Więcej techniki jest.
Więcej techniki.
Więcej techniki jest. Automatyki, no wiadomo, nie. No ale w sumie jest dobrze.
Opanował pan już temat i tę technikę?
Znaczy się spokojnie, nie od razu Warszawę zbudowali. <laughs>
Autobus powstał na specjalne, szczegółowo określone zamówienie.
Ten autobus kosztował prawie milion, dziewięćset dwadzieścia chyba tysięcy złotych. Dostaliśmy środki z, z Polskiego Ładu w wysokości osiemset tysięcy złotych na ten autobus, więc olbrzymia pomoc. Bez tej pomocy nie bylibyśmy w stanie wymienić tego autobusu, więc tym bardziej jesteśmy wdzięczni, łącznie nawet za ten mecenat, żeby przypilnować, żeby ten Ten, ten cel został zrealizowany.
Dofinansowanie spłynęło z Rządowego Funduszu Inwestycji.
Trochę to trwało, zanim ten autobus został wyprodukowany, ale jest nówka specjalnie dla dzieciaków.
On został, on był produkowany specjalnie tutaj, tak? Dla gminy?
Tak, gmina zamówiła ten autobus, on jest według wytycznych wszystkich zapotrzebowań, specyfiki, jaką gmina potrzebowała, tak ten autobus został wyprodukowany, przy czym tu no, duża zasługa urzędników gminy Kuźnia Raciborska i pana burmistrza. Natomiast ze strony rządu no, można powiedzieć coś, bez czego w ogóle byśmy nie ruszyli, czyli, czyli właśnie ten no, wkład własny, czy właściwie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania.
Poprzedni pojazd zostanie przekazany na Ukrainę lub sprzedany. W pierwszą podróż frankowozem wybrały się dzieci z Ukrainy, które w Kuźni Raciborskiej przebywają na półkoloniach. Towarzyszyli im wiceministrowie oraz burmistrz Paweł Macha. Celem wyprawy była zabytkowa stacja kolei wąskotorowej w Rudach. Najnowocześniejsze muzeum kolejnictwa w Polsce i olbrzymia gratka, zarówno dla młodszych i starszych pasjonatów kolei, to wszystko znajduje się na stacji kolejki wąskotorowej w Rudach. Gmina Kuźnia Raciborska zdobyła ponad dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy euro na polsko-czeski projekt Kolejka wąskotorowa Cel turystyczny. Głównym zamysłem jest stworzenie rozległego ośrodka turystycznego łączącego problematykę kolei wąskotorowej.
Znajdujemy się w dawnej hali, gdzie się naprawiało swego czasu tabor kolejowy. My to nazywamy wagonownią i w tejże wagonowni, jako że już nie przeprowadzamy tu prac remontowych, stworzyliśmy ścieżkę multimedialną przybliżającą nam historię kolejnictwa, szczególnie kolei wąskotorowej, oraz przybliża nam działanie poszczególnych urządzeń kolejowych.
Miejsce i aranżacja przestrzeni w nim po prostu robi wrażenie. To połączenie historii z najnowocześniejszą techniką. W Rudach powstała sala multimedialna oraz całoroczne centrum edukacji związane z kolejnictwem.
Cała ścieżka jest ciekawa, ale przede wszystkim tak, mamy tutaj odtworzoną historię na monitorach, gdzie są animacje przedstawiające nam rozwój kolei. Na starym, przy użyciu starego parowozu, który został wyremontowany, możemy zobaczyć, jak jest zbudowany kocioł parowozu, jak on działa, jak gdzie się pali ogień, gdzie idzie para. Mamy otworzoną historię związaną z kotłem parowozu, który miał wypadek jeszcze przed drugą wojną światową i związaną i stworzoną przez nas legendę również tam odtwarzamy już przy nowoczesnych metodach. Także połączyliśmy tutaj starość z nowością. Mamy okulary trzy D, gdzie każdy może się poczuć jako prowadzący parowóz, który jeździł u nas normalnie na linii, jest to parowóz Las czterdzieści dziewięć.
Zakładając gogle V R, znajdujemy się w samym środku kabiny i prowadzimy niezwykłą maszynę. To niezapomniane emocje i dawka wiedzy oraz przeżyć, która zostaje z nami na zawsze.
Chcemy, żeby ten, te muzeum służyło wszystkim i nie czekało na te oficjalne otwarcia, które mogą być już i na jesień, kiedy oni będą gotowi. Tym samym będziemy uruchamiali już teraz.
Miejsce przypadło do gustu i młodszym, i starszym zwiedzającym.
Ciekawe muzeum, тут jest, тут jest V R, taki E, Także można posłuchać historię mm, po- pociągów. Mm, Wszystko podoba.
Cieszę się, że ziemia raciborska zyskuje kolejne atrakcyjne miejsca, atrakcyjne turystycznie i, i, i to niewątpliwie wielka zasługa pana burmistrza Machy, ale wszystkich osób, które tutaj bardzo e, przykładały się do tego, żeby to miejsce nie tylko nie zostało zapomniane, ale by się rozwijało, więc, więc e, zachęcam wszystkich e, atrakcyjne, wartościowe miejsce, bo rzeczywiście łączy to, co stare, z ultranowoczesną ekspozycją i świetnie się sprawdzi w takim przekazywaniu wiedzy dzieciom. Nie tylko wycieczka, nie tylko możliwość zobaczenia pięknych krajobrazów rud raciborskich, meandrów Rudy, ale, ale też właśnie trochę wiedzy o kolejnictwie, o tym, jak funkcjonowały kolejki wąskotorowe, czemu służyły, trochę historii.
Prace nad projektem trwały cztery lata, realizacja zajęła sześć miesięcy.
Projekt ten powstał z współpracy przygranicznej z naszą partnerską stacją, która jest również kolei wąskotorowej, która mieści się w Osoblasze.
W Czechach.
W Czechach, tak.
Dobrze. Kto tu może przyjść? Kiedy?
Może przyjść każdy. Najprawdopodobniej będziemy na razie mieli otwarte w niedzielę. Wejścia będą, to będzie, proszę śledzić naszą stronę internetową kolejka rudy kropka p l lub na Facebooku, ale założenie jest takie, że w godzinach otwarcia stacji w niedzielę co godzinę będzie wpuszczana tutaj grupa około trzydziestu osób, żeby nie było tłoku, żeby każdy mógł skorzystać z wszystkich urządzeń i wyjść stąd po prostu zadowolony.
A pozytywny nastrój dzięki multum nowoczesnych atrakcji jest gwarantowany. Budynek ma strefę wolnego zwiedzania z kodami Q R, animacjami i tłem dźwiękowym. Jest też wystawa fotografii wielkoformatowych poświęconych kolei. Podsumowując, jest tu po prostu odjazdowo. Dzieci z całego powiatu raciborskiego mogą zapisywać się na wakacyjne wydarzenia organizowane przez Raciborską Bibliotekę. dwudziestego lipca odbędzie się wycieczka do Starego Opactwa w Rudach, a dwudziestego drugiego biblioteka zaprasza na Noc z Andersenem. Są jeszcze wolne miejsca, warsztaty druku trzy D, wycieczka do Starego Opactwa, Noc w Krainie Czarów oraz powiatowy turniej zabaw podwórkowych to atrakcje, jakie na tegoroczne wakacje w powiecie przygotowała Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Raciborzu. W programie biblioteki każdy znajdzie coś dla siebie. Do piętnastego lipca dzieci ze wszystkich gmin powiatu i z Raciborza mogą zapisywać się na wycieczkę oraz na Noc z Andersenem. W programie zaplanowano warsztaty dla dzieci i młodzieży na cysterskim szlaku, a także zwiedzanie obiektów dawnego opactwa i spacer po parku. Zgłoszenia są przyjmowane do piętnastego lipca we wszystkich bibliotekach publicznych powiatu raciborskiego.
Uwaga! Pilnie potrzebna jest krew. Dlatego zgłoś się do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddaj krew i uratuj czyjeś zdrowie i życie. Więcej na w w w kropka gov kropka p l ukośnik N C K lub w w w kropka twoja krew kropka p l.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
W dzisiejszych wiadomościach raciborskich to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, życzę miłego wieczoru.